Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witamy bardzo serdecznie w piłce w Koloratce i dalej męczymy transfery zimowego okienka. Księże Krzysztofie, witamy się bardzo serdecznie z widzami. Cześć. Szczęść Boże. <laughs> Cześć. Wisła Kraków, zgodnie z zapowiedzią. Zacząłeś od Alana, Alona Turgemana z Austrii Wiedeń. Debiut, debiut, od razu bramka.
Debiut, debiut bardzo udany, bramka strzelona. Myślę, że na tym transferze Wisła Kraków na pewno zyska. Ten zawodnik daje im bardzo dużo jakości w grze z przodu. Jest też bardzo wymagający, jeśli chodzi o linię obrony. Ci obrońcy nie mają z nim łatwo. Jest dobrze zbudowany i rzeczywiście jest w nim taki typowy in, instynkt snajpera. No myślę, że też doświadczenie. Dla niego ta, ta, ta polska liga nie powinna być jakimś trudnym kawałkiem. Ale z drugiej strony też bardzo mi się podoba gra Wisły Kraków. Jest bardzo ciekawa. I myślę, że Wisła Kraków nie jest takim zespołem, o którym byśmy, kiedy oglądamy te mecze, już po tym przygotowaniu zimowym, nie powiedzielibyśmy, że, że, że jest na dnie tabeli. Nie?
trzy zero z Jagiellonią. Zaskoczyło cię?
Ty, yy, zaskoczyło mnie, ale patrząc, powiem tak, sam wynik mnie zaskoczył, ale patrząc na ten mecz, bo oglądałem ten mecz, no ten, widząc grę Wisły Kraków, zaś wynik mnie nie zaskakuje.
Bo mnie bardzo.
Bo jak, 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 się, jak, jak dobrze pamiętam, Jagiellonia nie oddała żadnego celnego strzału na, na bramkę w pierwszej połowie. Dopiero chyba, dopiero, dopiero pierwszy strzał i, i, i Klimala dobry zbiera recenzję w Celticu.
A Karol Świderski błyszczy w Pałacu. Tak, ładną asystę, nie wiem czy widziałeś, zaliczył.
Tak, natomiast, natomiast, natomiast jeśli chodzi o Jagiellonię, bodajże pierwszy celny strzał to było w granicach siedemdziesiątej minuty. No, w taki sposób grając ofensywnie w cudzysłowie, no nie można y, przeciwnikowi wyrządzić krzywdy, tak?
No tak zapytam jeszcze na marginesie. Wystawianie Bartosza Bidy, młodego zawodnika, na ekstraklasowe boje, który praktycznie no, po odejściu Klimaly, po odejściu Świderskiego, no jest chyba takim jedynym wyborem dobrym.
No, dla niego jest to, to trudna sytuacja, szczególnie jeszcze w meczu, kiedy dostajesz trzy zero. Natomiast no, nie od niego zależy formacja defensywna, tak? On może robić z przodu tyle, na ile mu obrońcy pozwolą, ile on sobie z nimi poradzi i też na tyle, ile zawodnicy będą go wspierać, nie? Dobrymi akcjami, podaniami i tak dalej. Więc myślę, że dla niego to jest czas, który ma procentować dzisiaj, nie?
Dobra, mamy...
Na pewno bym jeszcze tylko dokończę, na pewno bym nie rzucał na jego barki jakiejś odpowiedzialności, nie?
Znaczy ja wiem, nie chodzi mi o odpowiedzialność, tylko czy sama presja, prawda?
Nawet też za strzelanie bramki. Dlaczego?
Bo napastnik jest rozliczany z bramek.
Bo dzisiaj ma mu pomóc zespół, nie? No tak, ale dzisiaj ma mu pomóc zespół, nie?
Zwłaszcza, że jesień miał całkiem niezłą.
To jest młody chłopak, nie?
No właśnie. No dobra, ale patrzymy dalej na transfery Wisły. Hebert. Chyba z, z Jeff United i Hichara. Ale w sparingach był dobry, bo bramki strzelał. Obrońca.
No, na razie teraz nie strzelił, nie? Ja Przyznam się, nie do końca nie wiem, ile minut rozegrał, ale no, zobaczymy. No, myślę, że te transfery, w ogóle sytuacja Wisły to jest ciekawa. Dlaczego? No bo tam jest problem z pieniędzmi, tak?
Mhm.
Natomiast oni byli bardzo aktywni w tym okienku zimowym, więc widać, że e, bardzo im zależy na, na utrzymaniu zespołu w, w Ekstralidze i tutaj sztab e, i, czy zarząd stanął na wysokości zadania, więc e, bardzo mi się w Wiśle podoba, co e, gra, e, jak się pomylę, Wojtkowskiego?
Kamila, tak.
Kamila Wojtkowskiego, który no szczęśliwie bramkę zdobył, ale też y, y, wykazał się taką troszkę takim dojrzałością w polu karnym.
No i Aleksander Buksa. Młody zawodnik.
Aleksander Buksa, piękna bramka, tak, już kluby go interes- już się nim interesują. Ale jeszcze y, zapomniałem pochwalić dobrą, dobrą dyspozycję jeszcze przed tą przerwą, y, bodajże Pawłowskiego, tak?
Lat siedemnaście.
W Wiśle Kraków. Jest Pawłowski jakiś? Jest tam Pawłowski młody, który potrafi robić świetną grę.
Ale nie grał teraz w tym meczu.
Tak, natomiast jest to kapitalny zawodnik. Z tego zawodnika y, Wisła Kraków też będzie miała ogromną, ogromną y, pociechę.
Wracając do Heberta, czterdzieści sześć minut, czyli zagrał pierwszą połowę, później zmienił go Rafał Janicki w drugiej.
Tak, ale tam była kontuzja.
Tak, ale zobaczmy, skład Wisły. Buchalik, Burliga, Klemens, Hebert później zmieniony na Janickiego, Sadlok, Błaszczykowski, Basza, Sawiczewicz, w osiemdziesiątej pierwszej minucie wszedł za niego Michał Mak, Georgij Żukow, to jest też nowy zawodnik w Wiśle, Kamil Wojtkowski, Alon Turgeman, w siedemdziesiątej pierwszej wszedł Buksa.
Tak. Bardzo dobrze się pokazał Żukow, jeśli chodzi o ten transfer, bo yy, jakby po prostu on był ścianą w środku pola. Kondycyjnie jest kapitalnie przygotowany i, i na pewno yy, myślę, że jest to jeden z lepszych transferów, może okazać się le- jednym z lepszych transferów w ogóle w polskiej Ekstraklasie.
A tak dla równowagi skład Jagiellonii. Dejan Iliev w bramce, Jakub Wójcicki, Dawid Szymonowicz, Zoran Arsenicz, Bodvar Bodvarsson, Przykril, później zmieniony przez Kosztala, Pospiszil, Romańczuk, Imaz, Juan Camara, Bartosz Bida.
Mhm. No, jakby nie patrząc, yy, jeśli chodzi o Arsenicza, Kosztala czy, czy Imaza, powrót na stare śmieci, yy, ale myślę, że oni też wcześniej stanowili o sile Wisły Kraków, ale myślę, że trener tutaj dobrze, dobrze, myślę, że właśnie sztab Wisły Kraków dobrze rozpracował Jagiellonię, która też jakiś ma, ma, ma taki dzisiaj jakiś przeżywa kryzys piłkarski, też jest po zmianie trenera i ta zmiana trenera jak na razie nie okazała się na dobre, więc myślę, że myślę, że ten kryzys taki, który Jagiellonia dzisiaj przeżywa, dobrze Wisła Kraków wykorzystała, ale też trzeba zaznaczyć, że to nie było jakieś tam łut szczęścia, tylko naprawdę yy, odrobiona dobrze praca domowa, tym bardziej, że, tym bardziej, że to jest trzecie zwycięstwo pod rząd Wisły Kraków.
A może potrzeba czasu? No to zobaczymy, co będzie dalej. Patrzymy dalej na transfery.
Czyli dziewięć punktów w trzech meczach.
Mateusz Hołownia ze Śląska Wrocław.
Jak najbardziej jest to dobry transfer. Dzisiaj Hołownia, bo on oczywiście wrócił do, do Legii, tam by nie miał raczej możliwości grania, a, a kolejny dobry zawodnik Wiśle się Kraków przyda.
Jeszcze nie zadebiutowali Nikola Kuwelić z Jawor Iwanica i Lubomir Tupta z Hellas Verona, o, czyli kolega klubowy Mariusza Stępińskiego.
Tak, no nic na razie o tych transferach nie możemy powiedzieć.
No właśnie. A odeszli Denis Bałaniuk, który miał już drugie podejście w Wiśle, nie udało się, odszedł do Olimpiku Donieck, czyli chyba szóstej drużyny Ekstraklasy ukraińskiej. Jakub Bartosz do Stali Mielec, to chyba dla Stali będzie mocne wzmocnienie. No, mocne wzmocnienie. Dobre wzmocnienie.
No myślę, że dla niego też, jeśli chodzi o, o to, co by się o piątku powiedzieli, nie? Bo potrzebowałby minut, nie? Do grania. Natomiast sam Bartosz, on też grał na Wiśle Kraków i, i radził sobie dobrze, radził sobie dobrze, więc no to ja, ja już nie, nie wiem, jakie tam były
No właśnie. No i, no i właśnie, transfery takie no, mniej znanych zawodników: Grabowski do Termaliki, Emanuel Kumach do Tudu Mighty Jets F C, Serafin Szota do Stomil Olsztyn i Przemysław Zdybowicz do G K S-u Bełchatów.
relacje. Patrząc na te transfery, myślę, że jeśli chodzi o, o, o to okienko Wisły Kraków, to myślę, że troszkę poszli w tym kierunku i w dobrym kierunku, jaki? Mianowicie yy, dajmy na wypożyczenie albo podziękujmy zawodnikom, którzy jakby nie wnoszą jakości do zespołu, tak, a postarajmy się o zawodników, którzy po prostu y, będą zmiennikami, tak, ale wejdzie na boisko i da jakość. Nie? Myślę, że tak to tak wygląda, że pod tym kątem Wisła Kraków poszła i na razie to w tym pierwszym meczu, no, nie, nie z byle kim, bo Jagiellonią, nie, to za, zaowocowało. Mówię, podkreślam, podkreślam, że, ja, że Wisła Kraków, patrząc na trzy ostatnie mecze, trzy ostatnie mecze wygrała, więc zdobyła dziewięć punktów, więc ucieka, ucieka Ł K S-owi, a goni już bodajże Koronę Kielce,
A powiedz... Mhm. Radosław Majecki przeszedł do A S Monaco.
do której w tej kolejce odrobiła już dwa punkty, nie? Kolejne.
Wszedł do A S Monaco, ale na pół roku został jeszcze wypożyczony do Legii.
Tak, i tu jest bardzo dobry ruch, jeśli chodzi o działaczy Legii, że nie, to nie jest kwestia tylko tego, że na nim zarobili, ale jeszcze mogą go, z niego korzystać i mają zapełnioną, jeśli chodzi o, to, o to, tą, tą bramkę, pozycję na bramce w tej, w tej rundzie wiosennej, więc jak najbardziej jest to dobry transfer. Poza tym transfer rekordowy, jeśli chodzi o Ekstraklasę, natomiast tam jeszcze dojdą bonusy. Ale dobry ruch jest taki, że on jeszcze pozostał.
A nie zaskakuje Cię niska pozycja Monaco w lidze francuskiej?
To jest zespół, który się buduje i, i myślę, że Majecki to jest dobrym, do, dobrym rozwiązaniem na, na budowę tego składu. Tym bardziej, że jest cały czas w trybie meczowym, doświadczenia nabiera, jest dobrym bramkarzem, więc myślę, że nawet sam zarząd A S Monaco jest też zadowolony z tego zakupu.
A następca Majeckiego w Legii kto mógłby być z obecnych zawodników?
Z obecnych?
Cierzniak już ma swój wiek. Mimo wszystko.
No i, i, i Miszta został wypożyczony, bodajże też do Stali Mielec.
Czy znowu jakiś młodzian wskoczy?
Więc na pewno będzie nabierał doświadczenia i myślę, że on wróci. Miszta wróci do, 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 do Legii.
Mocniejszy.
Tak, to jest, to też, to, to też nie jest głupie.
Majecki w sumie też był wypożyczony przed tym, jak został numerem jeden.
Tak, był wypożyczony i też mówię, to nie jest głupi, to nie jest głupie wypożyczenie, bo to jest właśnie z myślą o to, żeby zawodnik wszedł w tryb meczowy, ogrywał się, tak?
Ogrywał się. Hmm?
W pierwszej lidze w Stali Mielec, która, jak się nie mylę, tam jest blisko i też puka do, do drzwi ekstraklasy, więc ta presja na tym bramkarzu też będzie gdzieś tam będzie ciążyła i on tej presji będzie mógł się uczyć.
Tak.
Więc myślę, że lepiej zagrać w pierwszej lidze niż w rezerwach w trzeciej lidze.
Zwłaszcza, że on dobrze się prezentował w meczach rezerwy Legii w Pucharze Polski.
W Pucharze Polski, tak. I dlatego też myślę, że y, dla niego jest to y, no jest to głęboka woda, ale no musi być ten, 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 ten moment, kiedy już no, trzeba po prostu zderzyć się z tą no, seniorską piłką, nie? I, no i walczyć o, o swoje bycie w tym futbolu, nie?
Dziękuję bardzo za dzisiaj. Pozdrawiamy z Panem Bogiem.